Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Tomasz Sypień, jestem lekarzem Centrum Stomatologii Sypień. Chciałem Państwu przedstawić naszą nową metamorfozę, która została wykonana dzięki zastosowaniu u naszego pacjenta prac pełnoceramicznych. Są to w tym wypadku konkretnie mosty. Most jako struktura, która w tym wypadku została wybrana jako uzupełnienie protetyczne, zastępuje zęby, które pacjenci tracą, w, można powiedzieć, tak najbardziej naturalny sposób, nie wymaga wyjmowania z ust, czyli jest uzupełnieniem stałym. W momencie, kiedy nie decydujemy się na zastosowanie implantów, które wydają się być najbardziej rozsądnym uzupełnieniem, mosty stanowią taką drugą dobrą alternatywę, jeżeli są możliwe do zastosowania. Tutaj, jak widać, dzięki zastosowaniu struktur pełnoceramicznych otrzymujemy najbardziej biokompatybilny i najbardziej zgodny, można powiedzieć, z naturą sposób wykonania uzupełnienia protetycznego, którym jest most. Co to znaczy, że jest on najbardziej biokompatybilny? Często w sytuacji, w której stosujemy takie klasyczne mosty, które mają podbudowy metalowe, może dochodzić do powstania odczynów alergicznych, odczynów zapalnych i może to być przyczyną dolegliwości pacjenta, takich jak posmak metalu, stan zapalny w jamie ustnej. Oto efekt końcowy, który dzięki zastosowaniu bardzo biokompatybilnych i nowoczesnych w swojej konstrukcji mostów będzie pozwalać cieszyć się pacjentowi nowymi zębami przez wiele, wiele lat.